Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Czekamy tutaj na Jacka.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków.
Wieków amen.
Amen.
W dobie cyfryzacji musimy sobie sami odpowiadać, ale wierzę w to, że odpowiadacie nam na nasze, że tak powiem, wezwania.
Wezwanie, przywitanie i cieszymy się, że Was możemy w ten sposób gościć na tych nietypowych rekolekcjach. Cieszymy się z uczestnictwa kapłanów, którzy zechcieli przyjąć to wezwanie. I witamy również przede wszystkim prowadzącego, ojca Mariusza, no, który właśnie w tej dobie właśnie w taki sposób możemy to wykorzystać. Myślę, że więcej w trakcie się dowiemy. Akurat, że właśnie z Turcji nagrywa i że to w taki sposób będziemy mieli możliwość brać w tym udział, uczestniczyć.
Także sami widzicie, że to miłosierdzie Boże w dobie cyfryzacji na żywo przeżywamy, jesteśmy w praktyce, nie tylko sama teoria będzie, także musimy się z tym zmierzyć, jest nam też trudno, byłoby nam miło Was wszystkich widzieć, chociaż możemy sobie część osób wyobrazić, bo znamy, tych, co nie znamy, też się cieszymy, bo sobie jakoś wyobrażamy Was wszystkich i mamy nadzieję spotkać się w niedługiej przyszłości na żywo, ale na razie musi nam wystarczyć to, co w tej chwili mamy możliwość Wam zaproponować i zachęcamy do udziału w tych rekolekcjach, do takiego zjednoczenia się w tym samym czasie, żeby to było w takiej jedności, żebyśmy razem przeżywali Eucharystię, konferencję, modlitwę, pytania, które będą zadane po konferencjach. Możliwość będzie również skorzystania ze spotkania z ojcem rekolekcjonistą, z nami wszystkimi na Zoomie i zapraszamy wszystkich tych, którzy mają możliwość skorzystania z tej formy kontaktu, a ci, co nie mają możliwości, to zapraszamy do podzielenia się swoimi przemyśleniami na pytania na naszego maila. My spróbujemy zrobić jakąś syntezę, później podsumowanie i udostępnić to ewentualnie na stronie, ewentualnie bezpośrednio do osób zainteresowanych.
Także zaprośmy teraz w modlitwie Ducha Świętego, by w tym temacie Boże Miłosierdzie, w duchu cyfryzacji, w dobie cyfryzacji, by nam towarzyszył, by był gospodarzem tego miejsca i tych naszych w ogóle ognisk domowych, tych miejsc, w których będziemy uczestniczyli. Światło Chrystusa, Bogu niech będą dzięki.
Światło Chrystusa, Bogu niech będą dzięki.
Przyjdź, Duchu Święty, bądź obecny w sercu każdego z nas. Otwieraj nas, obdarzaj nas pokojem, obdarz nas miłością, otwartością. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź ze swoją nadzieją, miłością, otwartością. Przyjdź i otwieraj nasze serca, abyśmy potrafili przyjąć to wszystko, co dla nas przygotowałeś, abyśmy potrafili też to wcielać w życie. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty, do tych wszystkich, których nas posyłasz, do ubogich, chorych, cierpiących, w dzisiejszych trudnościach, jakie dotykają każdego człowieka, w zniewoleniach. Duchu Święty, bądź obecny, natchnij nas zawsze otwartością i miłością, miłosierdziem zanoszonym do innych, by Jego moc przenikała nas, by to On dokonywał tego wszystkiego, a my byśmy byli ulegli Jemu. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź w tych wszystkich trudnych chwilach. Przyjdź do nas i prowadź nas. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Duchu Święty. Chciałbym zakończyć. Chcielibyśmy tym aktem oddania się Duchowi Świętemu na ten czas. O Duchu Święty, boski Duchu światła i miłości, Tobie poświęcam mój rozum, serce i wolę, całe moje jestestwo w czasie i wieczności. Niech mój rozum będzie zawsze uległy Twoim niebieskim natchnieniom i nauczaniu Świętego Kościoła Katolickiego, którym Ty kierujesz nieomylnie. Niech moje serce nieustannie płonie miłością Boga i bliźniego. Niech moja wola zawsze się zgadza z wolą Bożą i niech całe moje życie będzie wiernym naśladowaniem życia i cnót Pana naszego Jezusa Chrystusa, któremu z Ojcem i z Tobą, Duchu Święty, niech będzie cześć i chwała na wieki.
i Zbawiciela
Amen.
Także, kochani, zaczynamy i oddajemy głos ojcu rekolekcjoniście. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem.